Co prawda rzadko, aczkolwiek zawsze staramy się wrzucić jakąś informację o konwentach Hot Wheels albo o modelach związanych z konwentami Hot Wheels. Dlatego dzisiaj przed wami mała zapowiedź modelu z Japonii, z konwentu Hot Wheels oczywiście. Ale zanim to, oczywiście zaobserwuj, żeby zawsze być na bieżąco. Co roku w Japonii odbywa się konwent i co roku można zgarnąć jakiś limitowany model i w tym roku jest to Garbus. Tak, jest to Garbus w Japonii. Dla przypomnienia, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku było to Chevy Silverado, no i w tym roku był to Nissan Skyline R trzydzieści cztery, także w mojej personalnej opinii jest to lekki <laughs> downgrade. No i można byłoby powiedzieć, że Japonia to musi być jakiś J D M. Nie do końca chodzi o to, no generalnie chodzi o sam dobór, wiele, wiele modeli jest jakby lepszych do wyboru i strzelamy, że jest taki model wybrany, może nie model, no tutaj jakby całą robotę robi livery, bo jest srebrno-czerwone, może się skojarzyć z Japonią. Tyle, ile widzimy tego modelu, oczywiście widzicie te zdjęcia, aczkolwiek może jak pokażą więcej, coś nas kupi, chociaż myślę, że moja opinia jest dość jasna na ten temat. W każdym razie oczywiście zapraszam, w komentarzu dajcie znać, co wy o tym sądzicie, no i oczywiście obserwujcie, żeby zawsze być na bieżąco z nowościami czy to konkursami.